Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj w kalendarzu mamy bardzo dużo danych. W nocy pojawiły się dane z Japonii. Produkcja przemysłowa gorsza od oczekiwań. Przepraszam, lepsza od oczekiwań, cztery procent, oczekiwano dwa i siedem procent. Z kolei sprzedaż detaliczna była gorsza od oczekiwań, minus dwa procent, a oczekiwano jeden i trzy procent na minusie. O dziewiątej będziemy mieli indeks Instytutu K O F ze Szwajcarii. Po godzinie dziesiątej P K B z, z Polski. O czternastej trzydzieści P K B ze Stanów Zjednoczonych, potem piętnasta czterdzieści pięć i piętnasta pięćdziesiąt pięć indeks Chicago P M I i indeks Uniwersytetu Michigan w Stanach. No i dziewiętnasta trzydzieści wystąpienie publiczne wiceszefa Europejskiego Banku Centralnego. Wczoraj najważniejszym wydarzeniem na rynku był silny spadek kursu euro-dolara. Przebiliśmy bardzo ważne wsparcie w rejonie jeden dwanaście sześćdziesiąt. W perspektywie najbliższych kilku godzin, kilkunastu godzin może dojść do odreagowania tych wczorajszych spadków. Natomiast potem w dalszej perspektywie czasu czekają nas dalsze spadki i w perspektywie kilku tygodni powinniśmy mieć przebite wsparcie na poziomie jeden jedenaście. Zasięg spadków można byłoby szacować na poziom gdzieś około jeden zero pięć, jeden zero siedem. Jeśli popatrzymy sobie na perspektywę krótkoterminową, to wygląda to w ten sposób na świecach cztery, jednogodzinnych. Wczorajsza silna przecena. Dzisiaj został osiągnięty, dzisiaj właściwie wczoraj pod koniec dnia został osiągnięty dołek, rozpoczęło się jakieś niewielkie odbicie. trzydziestoośmioprocentowe zniesienie znajduje się pod poziomem jeden dwanaście sześćdziesiąt. Jeżeli tutaj dotarłby kurs euro-dolara, to będzie to dobry moment do tego, żeby rozpocząć grę na e, dalsze spadki. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego, który osła-, dolar umocnił się w relacji do złotego, jednak to umocnienie jest nieduże, jakbyśmy popatrzyli sobie na relację tego, co się wydarzyło na wykresie euro-dolara. Więc teraz w krótkiej perspektywie czasu możliwe jest cofnięcie na naszej, tutaj na tej parze walutowej dolar-złoty. Natomiast potem w dalszej perspektywie czasu oczekuję na dalsze tutaj wzrosty. No i w dłuższej perspektywie czasu musimy być przygotowani na to, że kurs dolara do złotego wyjdzie na nowe szczyty. I dopiero potem w dłuższej perspektywie czasu, gdy zakończy się silny trend spadkowy na euro-dolarze, możemy liczyć na odreagowanie wzrostów z poziomu trzy złote na wykresie dolar-złoty. Jeśli chodzi o franka szwajcarskiego, to mamy tutaj niewielki wzrost. W tej chwili jesteśmy na poziomie trzy osiemdziesiąt dziewięć. Pierwszy krótkoterminowy sygnał kupna dla franka na poziomie trzy osiemdziesiąt pięć został już wygenerowany. Teraz kolejny sygnał kupna pojawi się po przebiciu poziomu trzy dziewięćdziesiąt dwa.
Tutaj. No i myślę, że jak już przejdziemy przez poziom trzy dziewięćdziesiąt dwa, to zacznie się już taka bardziej gorąca atmosfera. Potem kolejny sygnał to jest przebicie tutaj tego lokalnego szczytu. To jest poziom gdzieś około cztery z, z kilkoma groszami. No i w dłuższej perspektywie czasu, gdy wtedy, kiedy euro-dolar będzie już na nowych dołkach długoterminowych znacznie poniżej poziomu jeden jedenaście, ta atmosfera tutaj na, tej, na tym wykresie będzie się w dalszym ciągu pogarszała i myślę, że czeka nas powrót w rejon około cztery trzydzieści pięć. Dobrze, w takim razie przechodzimy teraz do sytuacji na głównych indeksach. Zacznijmy od DAX-a, który wczoraj dalej kontynuował wzrosty i wydaje się, że z tego dołka mamy klarowną trójfalową strukturę, fala pierwsza, druga, trzecia. Przed nami powinna być jeszcze fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. I teraz możemy przejść do sytuacji na kontraktach na indeks S and P pięćset. Tutaj sytuacja już nie jest taka klarowna. Wydaje się, że przed nami jeszcze jest jeden ruch do góry. To byłaby ta fala piąta, która mogłaby zakończyć falę trzecią i potem należałoby spodziewać się jakiejś większej przeceny i wtedy będziemy mieli odpowiedź na pytanie, czy utrzyma się rynek powyżej bardzo ważnego wsparcia na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć. Jeśli tak, to w dłuższej perspektywie czasu możliwe są wzrosty. Jeśli chodzi o polski rynek akcji, no to oczywiście tutaj niewiele się zmieniło. Nadal pozostajemy w fazie konsolidacji. Czekamy na rozstrzygnięcie sytuacji takiej średnioterminowej na wykresie indeksu S and P pięćset. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie cen złota. Więc tak, na wykresie dziennym widać, że jesteśmy po silnych spadkach i w perspektywie najbliższych kilku dni przydałaby się jeszcze kontynuacja tego odbicia, które mamy z tego tutaj podwójnego dołka. Oczywiście czynnikiem niesprzyjającym dla złota jest mocny dolar, gdyż mocny dolar powinien ciągnąć ceny złota w dół, ale widzimy, że zachowanie wczorajsze na wykresie cen złota jest takie, że pomimo tej silnej przeceny na eurodolarze nie mamy jakiegoś mocnego ruchu w dół. Teraz w takim razie przejdziemy, aha, jeszcze, jeszcze jedna sprawa. Mianowicie, jeśli popatrzymy sobie tutaj na te korekty, tutaj, tutaj, to tak, to odbicie, które tutaj powinniśmy zobaczyć, powinno być największe z tych wszystkich odbić, które żeśmy mieli po drodze z tego szczytu. Wtedy będzie to oznaczało, że skorygowaliśmy spadki z tego szczytu do tego dołka, czyli mielibyśmy tutaj falę A, tutaj falę B i potem przed nami byłaby jeszcze fala C. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie czterogodzinnym.
Widzimy, może nawet jednogodzinnym. No i teraz tak, na wykresie jednogodzinnym widać, że odbicie z dołka tutaj sprzed kilku dni ma postać fala A, B, C. Wczorajsze spadki na euro do, dolarze przełożyły się tutaj na taki ruch. Teraz widzimy, że mamy jakieś odreagowanie. To odreagowanie może potrwać jeszcze jakieś kilka godzin i potem w dalszej perspektywie czasu możliwy jest kolejny ruch w dół, fala A B C. I jeżeli potem okaże się, że rynek zrobi tylko korektę, znaczy spadki z wczorajszego szczytu będą tylko w postaci spadkowej trójki i dojdzie do przebicia tego bardzo ważnego dołka, no to wtedy możemy jeszcze wrócić na ten lokalny szczyt. I wtedy może się okazać, że przynajmniej przez jakiś czas na wykresie cen złota zignorowany zostanie fakt, że dolar dalej się umacnia. Natomiast potem w dłuższej perspektywie czasu powinniśmy mieć powrót do spadków. Wczoraj na wykresie cen ropy doszło też do sporych spadków. Zaatakowaliśmy ponownie wsparcia w rejonie około czterdziestu dziewięciu dolarów za baryłkę. Wcześniej, przed tym tutaj silnym wzrostem, mieliśmy pięciokrotną nieudaną próbę przełamania tutaj tego bardzo ważnego wsparcia. Widzimy, że dołek wypadł na tym poziomie i potem mamy mocny ruch do góry. Jesteśmy w tej chwili powyżej poziomu czterdzieści dziewięć, więc wygląda na to, że w perspektywie krótkoterminowej można rozważać dwa scenariusze. Pierwszy to jest taki, że odbicie, które tutaj rozpoczęło się z tego tutaj dołka, to będzie tylko odbicie korekcyjne i na krótko wracamy powyżej poziomu czterdzieści dziewięć i potem czekają nas dalsze spadki. Drugi scenariusz, który mi się bardziej podoba, to jest taki, że nieudana, kolejna nieudana próba przebicia wsparcia ważnego na poziomie czterdzieści dziewięć może doprowadzić do tego, że wrócimy nawet w rejon pięćdziesięciu jeden dolarów i dopiero potem, po nieudanej próbie już trwałego przełamania tego bardzo ważnego oporu, rynek ponownie zacznie, rynek ponownie ruszy w dół i wtedy już przy kolejnej próbie przełamania poziomu czterdzieści dziewięć to się uda i rynek wraca na styczniowy dołek. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.